Dlaczego osoby, które mówią, że już mają to za sobą, nadal oglądają treści o N P D? Już mnie nie interesuje narcyz, jednak tu jestem. O czym to naprawdę świadczy? Taki materiał przygotowałam na dziś. Moim zadaniem nie jest weryfikowanie, czy ktoś jest uzdrowiony. Moim zadaniem jest pokazywanie mechanizmów i to robię tutaj. I dziś chcę odnieść się do komentarzy, których bardzo często, które bardzo często pojawiają się na kanale w stylu: mnie już nie interesuje, co robi narcyz, chcę żyć pełn-, pełnią życia, było, minęło. I to zdanie samo w sobie brzmi jak zdrowienie, ale czy to na pewno oznacza, że proces jest domknięty? Wychodzenie z relacji z narcyzem ma kilka poziomów. Pierwszy to poziom decyzji umysłu. Nie chcę już o nim myśleć, nie interesuje mnie, co robi, mam to za sobą. Jeśli jest, jesteś na tym etapie i nadal tu jesteś, to nie znaczy, że coś z tobą nie tak. To znaczy, że twoja psychika domyka proces we własnym tempie. A kiedy wiedza o N P D przestaje pomagać, a zaczyna zatrzymywać, ten film nie jest po to, żeby kogokolwiek ocenić. Jest po to, żeby przestać podtrzymywać rolę ofiary. Wiedza o N P D ma sens tylko wtedy, kiedy pomaga nam wracać do realnego życia, a nie wtedy, gdy zastępuje nam życie. Na początku, po relacji narcystycznej, wiedza ratuje nam życie. Ona porządkuje chaos, daje język na to, co było przemocą. Ale problem zaczyna się wtedy, gdy całe myślenie krąży tylko wokół narcyza, a życie w tu i teraz zostaje wstrzymane. W tym momencie wiedza przestaje leczyć, a zaczyna utrwalać tożsamość osoby zranionej. Bardzo często sz-, słyszę, mnie już nie interesuje, co robi narcyz, i ja to rozumiem. To jest decyzja umysłu. Słysz-, słyszę często, narcyz i wszystko, co mnie z nim łączy, mierzi mnie. To nadal reaguje emocjonalnie. Zdanie chcę żyć pełną piersią jest bardzo prawdziwe, ale ono pokazuje różnicę między intencją a realnym stanem układu nerwowego. Zdrowienie to moment, w którym nie musisz już nic deklarować. Nie musisz nikogo przekonywać, no po prostu żyjesz i wtedy treści o N P D przestają być potrzebne, ponieważ Twoja energia wraca do Ciebie. W terapii i w pracy energetycznej zawsze mówię jedno. Nie jesteś tu po to, by analizować narcyza w nieskończoność.
Jesteś tu po to, by odzyskać kontakt ze sobą, wrócić do ciała, nauczyć się żyć bez ciągłej czujności. Wyjście z roli ofiary nie polega na tym, że już nic nie czuję, żeby była jasność. Polega na tym, że narcyz przestaje być osią Twojego świata. Jest brak wewnętrznych dialogów, analiz, odtwarzania rozmów w głowie, jest brak impulsu, by się tłumaczyć, udowadniać, reagować. Praca techniczna jest do zrobienia, trauma, granice, regulacja emocji, karma. Karma jest energią, kochani. Jakie byty bytują w Twojej przestrzeni energetycznej, klątwy, programy. Ta praca rzeczywiście sprawi, że narcyza zgubisz nie poprzez blokadę na Facebooku, ale zgubisz go energetycznie, pracą ze sobą. Opowieści o narcyzach są wygodne. Podjęcie prawdziwej pracy, odpowiedzialność za swoje życie już nie. Mówię to jako praktyk, nie wykładam tu teorii. To doświadczenie osobiste, sprawdzone na sobie.